Cześć, to ja, Reksik torydy. Dzisiaj znowu będziemy nagrywać Robloxa trochę z innej gry niż Brookhaven. Ale myślę, że mój baner, czyli taka z to jest Bonnie FNAFa i oczywiście filmy wam się spodobają z Robloxa, więc postanowiłem zagrać w grę o nazwie Red for Blue. I tutaj mamy jakąś wieżyczkę, tutaj mamy jakiś bazę i dlaczego oni mnie strzelają? I mam pistola. Dobra, weźmy sobie inventory. Mam miecz. Miecz mam. Mam miecz. Dobra, giń. No nie, ale ja jestem po twojej stronie. Nie, dobra. Idę do bazy. Idę do bazy. Szybko idziemy do bazy. Dobra, tu. Nie! Co jest to? O! Waliło mnie poza mapę. Waliło mnie poza mapę. Dlaczego mnie wywaliło poza mapę? Dobra, co tu jest? Jakiś tu niebieski jest, tak? Czekaj. Co? Przejął nam flagę. Dobra, chodź tu. Chodź tu. Dobra. Nie, nie będzie flaga niebieskich. Dobrze. Będzie flaga czerwonych. Tutaj są domki zbudowane przez kogoś. Select Tower. O! Budowaliśmy swój różowy domek. Sprawdźmy, co w nim jest. O! Nie ma w nim dosłownie nic. Dobra, rozumiem to. Dobra, sprawdźmy, co to jest. O, mamy łódeczkę! Dobra, płyniemy, płyniemy. Płyniemy przez te miasta. Let's go! Dziękuję widzowie za 14 subskrypcji. Naprawdę jesteście wielcy. Dobrze, że ze mną jesteście. Dobra, idziemy tam. Biegniemy. Let's go! Dobra, to jest ich baza. Ale ich to jest. Chodź tu. Z tego miecza. A, masz. Jeszcze raz. A, masz. Kimkolwiek jesteś. Czekaj. Ja wysadzę spawner. Masz. O, dobra. Zabili mnie. Zabili mnie i jest czerwona flaga. Co tu się dzieje? Wow. Wow. Dobra. Auto mam, dobra. Flip.
Okej, jedziemy, jedziemy. Jedziemy przez tą drogę. Jedziemy przez to miasto. Wow! Niebieski tu jest! Przejął flagę. Czekaj. Jest pistolet. Jest, dobra. No nie! Zabrał mi auto. Dobra. Dobra, zostaliśmy tu sami. Wolę stąd uciekać. Jest na szczęście miejsce, gdzie jest łódka. Tutaj łódka. Uciekamy! Uciekamy szybko. Run! Run! Dobra, idziemy do jakiejś pobliskiej wysepki. W której nic nie ma, dobra. W następnym odcinku tam pojedziemy. Lecimy łódeczką do naszej bazy. Idziemy, idziemy. Jeżeli chcecie kontynuację serii, subujcie, łapkujcie, aby nie przegapić następnych filmików. Dobra, jedziemy. Tutaj. Jedź tu. Dobra. Co mamy dalej? A to jakieś samoloty. Czego tu się... A! Fly! Latające krzesło. Exit. A! Co jest? Co jest? Dobra. Spawnujemy sobie to. I lecimy. Czekaj. Czym tu się strzela? Ja sobie rozwaliłem to. Czerwony tu jedzie. Okej, jedź tam. Dobra, idziemy do naszej bazy po kolejne itemy. Znaczy, po ten samolot, dobra. Jedziemy, jedziemy. To są jakieś głazy. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Dawaj. Jedź tam. He, he. He. Tu, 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 tu. Jest, dobra. Ta jedzie sobie autem.
Go. Dakers. Okej, strzelamy, możemy strzelać. Tylko jak się tym lata? Dobra, przejmijmy. Przejmijmy flagę. Przyjmijmy ją. Dobra, mamy flagę, idziemy po łódeczkę i atakujemy oficjalnie niebieskich. Okej. Co to jest? Czym tu się kieruje? Dobra, tu się kieruje. O! Dobra. Okej. Okej, czekaj. Zaspełnijmy to jeszcze raz. A to strzela? Tak, to strzela! Czekaj. Trochę. No. Wyjedź stąd. Bo tu nie da się kierować. Nubek. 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 Dobra. A, przejęli flagę. Bardzo super. Dzięki za zabicie. Co oni zrobili z naszą bazą? Za jakiś helikopter sobie postawił. Fly. No, co jest? Oni nam po prostu rozwalają tą bazę. Okej, jesteśmy. Żyjemy. Bo tu niebiescy wlatują nam w bazę. Dobra. Run. Run. O, dlaczego? To oni mają działo nawet. No, dobra. Żyję. Żyję, ale umrę. Resetnę się. Umrę. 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 Dawaj, dawaj. Co to jest? Co tu się dzieje? No, pana to oni nam po prostu w to wlecieli. Dobra, ja też to zrobię. Wlecę im to. Czy wy sobie ze mnie jaja robicie? Żartuję, nie wychodzę z tej gry.
Dawaj, let's go. Okej, dawaj. Go! Góra. Co to jest? No nie, jak... Dobra. Spawnujemy ten helikopter i rozwalimy ich. Te parakoptery są. Nie! Dobra. Zabity. Po prostu wleciał nam... Co jest? Dobra. Z takim cackiem to można lecieć. Dobra, dawaj. Z takim cackiem to można lecieć, to nie jest jakiś... O! Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Czekaj. Odpalaj to. Odpaliłem to. Oni nawet tam wlecieli. Płynę do nich łódką. Płynę do nich łódką. Dobra. Widzimy się w kolejnej grze. Okej, znalazłem się w jakimś dziwnym miejscu. Moja animacja chodzenia też jest jakaś dziwna. Okej. Kliknij to, aby otworzyć. Dobra. Klikamy to 30 razy. Dawaj, dawaj. Otwórz się. To miało się jakiś Chase Escape horror, więc nie wiem. Serowy horror. No dobra. Chase Escape. Serowy Escape. Dobra, tu jest jakiś safe zone. To jest jakiś serowy labirynt. Co to? Co to jest? Co to jest? Co to jest za bydle? Dobra, uciekamy, uciekamy. Co to? A! Co jest? Dobra. Tam był jakiś ser. Tam był ser. Nie no, kamerka mi się popsuła. Ja. Ech.
Dobra, naprawiła mi się. Klikamy to 30 razy. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Okej. Idziemy przez ten serowy labirynt. Okej, tutaj. Tędy. Mam tu ser. 1 z 9. Musimy znaleźć taki 9 serów, dobra. Żeby mi ten szczur na głowę nie wyskoczył. 1 z 9. To się otworzy, okej. O, a w przypadku kolejny ser. Co to jest? Coś jest na górze. Wow! On tu jest! Dobra, tutaj mamy jakiś czerwony klucz. Tu mam kolejny ser. Jakoś się musimy do niego dostać. Tutaj mamy serek. Okej. Nice. Właśnie gro, nice. Tu jest safe zone. Tędy. Nie, nie. Dobra. Tutaj. Tutaj. I tutaj. A, dobra, on mnie tu nie złapie. Tu? Nie tu. Ja tu już byłem. Nie. Nie tu. A bo my idziemy w to samo miejsce. Czekaj, czy ja się mylę? Tak, idziemy w to samo miejsce. Run, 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 run. Run, run. Tu. Tu. O! O, ja. Tak, tam miałem pójść. Ale oczywiście ten szczur nie pozwolił tam pójść. Co tu było? Idziemy tędy.
Dobra. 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 Nie! Dobra. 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 Tu, tu, tu. Ja! Nie! Dobra. Czekaj, zobaczymy ten oddźwięk, jak łączę głos.
Cheese. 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 Cheese.
Słyszeliście to? Słyszeliście to? Dobra, idziemy. Tutaj się nie da iść. La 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 la. La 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 la. No. Co jest? Tam był zielony klucz. Okej, idziemy, idziemy. Oni tu czekają. Tędy. Nie tędy. Nie wiem, gdzie ja idę. Dobra, to jest to miejsce. Ono ucieka, ono ucieka. Tu będzie, prawda? Dobra. Szybko idziemy, idziemy, idziemy. Przy tym szczurem, tam myszą, czy kimkolwiek jesteś. Na górę! Złapał mnie. Bierzemy klucz, bierzemy ser. Tu, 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 tu. Idziemy, idziemy. Mamy zielony klucz i doszliśmy do tego miejsca. Jest czarne. Tam jest spadek, dobra. Idziemy do jednego miejsca, w którym jest tu. Jest kolejny ser. Niebieski. Will down.
I tu. N, n, n. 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 Okay, idziemy sobie tędy. Musimy gdzieś wsadzić ten zielony klucz. Okej. Tędy, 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 tędy. Tędy. Okej. 5 na 9. Dobra, tutaj jest. Tak jest coś pociąga, jakiś czarny kabel. Okej, tutaj. Wchodzimy. Co to jest za miejsce? Jakieś czarne cosie. GSD 4 2 4 8 3. A może odwrotnie. 3 8 4 2. Okej, otworzyło się. Idziemy przez ten korytarz, ale jak on mi skoczy na głowę, to ja się obsram. Tak dosłownie się obsram. Ludzie piszą na czacie Hugi i kosz. No. Girl. Okej. Idziemy sobie tędy. Idziemy sobie tędy. Idziemy sobie tędy. Co to jest? Klucz. Ej, pa! Dostałem sok. Dostałem sok. Okej. Super. Co tu mamy? Tutaj mamy jakieś przejście. Tam jest niebieski klucz. A, dobra. Może u was tak nie ma, ale u mnie jest tak, że ciągle miga ten prąd, bo ja nie mam prądu, bo śnieg dzisiaj pada i tak w ogóle. No i znowu jest. Tak miga ciągle. Raz jest, raz nie ma.
Tu, tu, tu. Tu, dobra. Idziemy tam. Idziemy tam po raz kolejny. O, dobra. To tu. Tu było jakieś przejście. Okej. Idziemy tędy. Ech. Nie, kamerka mi się popsuła. Najgorzej. No nie, nie da się jej naprawić, serio. Znowu jest światło. Raz nie ma, raz jest światło. Tak to jest w moim domu. Tu, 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 tu. No nie. Tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy. Tu, tu, tu. No nie! Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu. No nie! Nie skończę tej gry, to nie skończy się ten film. Tu. No nie. Czekajcie. Nie mogę ją ruszać. Jest! Dobra. Kolejny ser. 7 z 9. Okej, idziemy. Znowu jest ta linia. O! Działa? Nie, nie działa, więc muszę się resetnąć. Dobra, to by było na tyle z tego filmiku i pa!